Uh, listen up. Uh, check it.
Siemanko, z tej strony Dawcioo i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem jesteśmy na mapce Steave Last Stand, czyli minigame'ie, który polega na tym, że nie możemy dopuścić, żeby zombiaki spadły tam na dół. Tak, tam jak widzicie jest taki, taki pasek, na którym nie mogą spać po prostu. Ten pasek nie może się zrobić czerwony. Jak ten pasek się zrobi czerwony, to przegrywamy wtedy. Ok, tutaj macie takie informacje od autora mapy, czyli kto ją wykonał i że witają na tej mapce. Bierzemy sobie łuk oraz strzały. E, tutaj macie oczywiście przycisk, który resetuje mapę, a tutaj macie start. Dobra, klikamy start i zobaczymy, jak nam pójdzie. Pierwsza, drugi. Okej. Jak widzicie, idzie kolejna fala, co nie jest dosyć łatwe, żeby powstrzymać te zombiaki wszystkie, dlatego że mm, trzeba trochę mieć umiejętności do tego. Jak widzicie, fale są coraz szybsze, jak... Prawda? O, dobra. Dobra, jeszcze, jeszcze nie. Aj! Nie! Nie! Tak, jak widzieliście, mm, już przegrałem. No. Co jest dosyć upokarzające, dlatego że... Jakby to powiedzieć... Mm, no co, no już przegrałem i... Jest trochę smutne. No dobra. Trudno, mam nadzieję, że wam też się podobał odcinek, który chyba tak naprawdę trwał trzydzieści sekund. Możecie napisać Dawcioo Rana, nie wiem jak tam chcecie. No i co? Na razie do kolejnych odcinków i trzymajcie się i cześć!
Running around with my head down, my pride in the ground. They told me I was only burden bound.